3 lata temu zdecydowałem się nagrać prosty film dotyczący top 5 najlepszych gier na VR, czyli sprzęt wirtualnej rzeczywistości. Było to w 2019 roku i przez ten czas, czyli przez 3 lata, zarówno sprzęt, jak i wiele nowych gier pojawiło się na rynku, więc myślę, że warto zaktualizować tą listę. Materiał ten będzie ciekawy zarówno dla osób, które chcą kupić gogle, zastanawiają się i w sumie nie wiedzą, od czego zacząć, czyli jakie gry powinny znaleźć się w ich bibliotece, oraz do osób, które już są doświadczonymi graczami VR. I może zweryfikujemy to w komentarzach. Później wy dacie swoją topkę, z którymi się zgadzacie, a z którymi nie. Zaznaczam tylko, że jest to moja top lista i argumentacja jest bardzo subiektywna. Jeżeli uważacie inaczej, piszcie w komentarzu. Summer Funland. Jest to symulator wesołego miasteczka z mocą atrakcji. Nie tylko jeździmy na rollercoasterze, ale bierzemy udział w różnych mniej bądź bardziej ekwilibrystycznych minigierkach. Zdecydowałem się dodać tą grę przede wszystkim dlatego, że jest ona całkowicie inna niż reszta gier, które za chwilę zobaczycie. No i w sumie jedyna, która nadaje się dla całej rodziny, czyli zarówno 8, jak i 88-latek zagra w to, mając gogle pierwszy raz założone na twarzy. Proste sterowanie, ale także piękna grafika, naprawdę bajeczne kolory i przede wszystkim fajna grywalność. Moim zdaniem bardzo fajna sprawa, jeżeli chcecie pograć razem z rodziną, z młodszym rodzeństwem albo na jakiejś imprezie okolicznościowej, po prostu żeby każdy spróbował, jak to wygląda. Pavlov VR. Jest to po prostu Counter Strike na gogle VR. Oczywiście nie taki na licencji, bezpośredni, oficjalny, ale do złudzenia podobne mapy robione także przez aktywną społeczność na workshopie, które za darmo można ściągać, no i aktywne serwery, coś, co jest bardzo dużą rzadkością w świecie VR, czyli gra, która jest multiplayerowa i cały czas trzyma właśnie ilość graczy online. Macie zarówno takie klasyczne mapy jak z Counter Strike'a, jak i Call of Duty, ale także pojawiają się różnego rodzaju update'y, jak na przykład update drugowojenny, więc możemy walczyć na froncie powiedzmy drugiej wojny światowej, a niekoniecznie chodzić na Nuke'u czy Duście. Onward, czyli Arma w świecie VR. Jest to bez wątpienia najlepszy symulator wojskowy właśnie, który można dostać na gogle VR. Dodatkowo warto wspomnieć, że tam mamy bardzo zaawansowany system zarówno komunikacji, poprzez rozmawianie na przykład przez różnego rodzaju radia, ale także bardzo zaawansowane uzbrojenie wraz z dodatkami. Dodatkowo umiejętność porozumiewania się poprzez podawanie koordynatów, naznaczanie ich na GPS-ie czy na mapie, wykonywanie razem misji. Oczywiście gra multiplayerowa z dużą ilością graczy. To jest coś, co przyciąga i wszystkich fanów ówczesnego pola bitwy na pewno zadowoli. Ostrzegam, nie jest to łatwa gra i na początku na pewno będzie ciężko zarówno poznać sterowanie, jak i ogarnąć się w tym świecie, ale daje wielką frajdę, jeżeli znajdziecie fajną grupkę znajomych i zaczniecie z nimi grać.
Boneworks. Jest to dobry silnik, który jest podstawą może pod przyszłe kolejne gry, ale jest to także gra sama w sobie, która oczywiście proponuje nam rozgrywkę na kilka godzin, mamy różnego rodzaju misje do wykonania, ale co jest najważniejsze, przede wszystkim chodzi o wykorzystanie tego wszystkiego, co daje nam VR. Czyli możliwość grania w trybu pokoju, czyli poruszania się prawie po całym pokoju, wymachiwania rękami, łapania wszystkich przedmiotów, interakcji między tymi przedmiotami oraz symulację takiej powiedzmy fizyki w świecie wirtualnym, gdzie na przykład jak rzucimy przedmiot ciężki, to on oczywiście inaczej się zachowuje, jak rzucimy przedmiot lekki jak piórko, to on także inaczej, uderzycie cegłą w szybę, ona się stłucze i tak dalej, i tak dalej. Dodatkowo jeżeli mamy kontrolery bardziej zaawansowane, jak na przykład te z Indexa, to oczywiście śledzi bardzo dobrze każdy palec z osobna, to też ma wpływ na to, co się dzieje w grze. Jest to na pewno bardzo fajna przygoda i takie doświadczenie dające do zrozumienia, że w VR-ze naprawdę można dużo, tylko jeszcze twórcy nie za bardzo to wykorzystują. Job Simulator. Jest to symulator pracy. Zarówno tej biurowej, gdzie chodzimy do korpo, jesteśmy zwykłym korposzczurem, który musi wykonywać codziennie te same rzeczy, a jedyną wolną chwilą, taką przyjemności jest na przykład zrobienie sobie kawy. Ale także oczywiście mamy inne rodzaje pracy, na przykład jesteśmy sprzedawcą jak w Żabce, czyli robimy hot dogi, sprzedajemy rzeczy, robimy tak zwane pik na kasie. Dodatkowo możemy pracować jako mechanik samochodowy albo kucharz. Tych misji jest dużo, każda z nich jest bardzo fajnie przemyślana. Jedyny problem tej gry jest ona całkowicie w języku angielskim, także jeżeli jesteście młodą osobą albo chcecie to kupić komuś, kto nie zna w ogóle języka angielskiego, to na pewno przyda mu się delikatna pomoc. Szczerze, jest to jedna z tych gier, które już wyszły wiele lat temu, ale z roku na rok cały czas ją umieszczam w top listach. Według mnie po prostu jest to gra kompletna, bardzo dobrze przemyślana, bardzo dobrze wygląda i, co jest najważniejsze, po prostu grywalna.
Hooray, it's 5 o'clock. Woohoo! It's time to go home!
VRChat. Jest to rodzynek na tej playliście, ponieważ jedyna darmowa gra na VR, którą tutaj dzisiaj zaprezentuję i nie bez powodu, jest oczywiście także najbardziej popularną, ponieważ dostępność do tej gry ma <laughs> praktycznie każdy, bo mało tego, warto wspomnieć, że nie tylko posiadacze gogli VR mogą wejść do tego świata wirtualnego czatu, ale także ludzie, którzy siedzą przy klawiaturze. Niekonieczne są gogle. Najprościej rzecz biorąc, jest to po prostu taki wirtualny plac zabaw, gdzie każdy może przyjść, porozmawiać z inną osobą, każdy może ubrać swój awatar, czyli w zależności od tego, co chcecie sobą reprezentować, czy odzwierciedlać swój nastrój, możecie się przebrać za dowolną istotę, którą gdzieś tam w internecie, w tym VR-czacie ktoś stworzył, bo tych modeli jest mnóstwo, chyba miliony i możecie wejść na przykład na mapkę, gdzie gracie w kalambury, na mapkę, gdzie gracie w teleturniej, gdzie strzelacie w paintballu, gdzie powiedzmy sobie rozmawiacie, słuchacie muzyki, oglądacie wspólnie YouTube'a. Warto wspomnieć przy okazji tej gry, że ta gra jest na tyle popularna, że może korzystać z niej dokładnie każdy, bo jest jeszcze dodatkowo darmowa. A jeżeli każdy może z niej korzystać, to pamiętajcie o tym, że tam niestety te treści potrafią być oczywiście skierowane dla dorosłych, także raczej unikałbym polecania tej gry waszemu najmłodszemu rodzeństwu.
SUPERHOT. Jest to według mnie gra dla gracza kompletnego i bardzo świadomego, polski klasyk, który został przełożony na świat VR. Wszystko się porusza powoli, kiedy my się ruszamy powoli i jeżeli my się ruszamy szybko, to cały świat wokół nas także w tym samym tempie się porusza. Zabawa czasem, tak jak w Matrixie, zatrzymywanie, robienie uników w slow motion. Powiem szczerze z własnego doświadczenia, że grając w tą grę bardzo aktywnie i bardzo długo, można też spalić trochę kalorii. Przede wszystkim ona w pewnych poziomach wymaga od nas bardzo dużej intensywności ruchów, wielokrotnego powtarzania właśnie poziomów, ponieważ one są na tyle trudne, że będziemy często na pewno ginąć i to wszystko daje nam jeszcze większą satysfakcję, kiedy nam się w końcu uda przejść dany poziom. GORN. Niech Was nie zwiedzie ta bajkowa grafika, ta gra zdecydowanie nie należy do tych niewinnych i raczej bym uważał, żeby dać to najmłodszemu rodzeństwu, ponieważ mamy tutaj bardzo krwawą bitwę na arenach. Cała zabawa polega na tym, że jesteśmy gladiatorem na arenie, za każdym razem mamy innego przeciwnika, za każdym razem możemy użyć innej broni. Ta broń jest śmieszna, bo ona się wygina, ma jakąś tam powiedzmy pseudofizykę, ale generalnie fajne oddziaływanie pomiędzy przeciwnikami, których możemy uszkodzić na wiele sposobów. W tej grze zdecydowanie leci dużo flaków, dużo krwi, można wykorzystać przeciwnika jako żywa tarcza, można mu odrąbać łeb. No więc jest tutaj bardzo dużo możliwości. I jest to gra, przy której jeżeli nie ruszacie się dużo z domu i nie uprawiacie sportu, to jest szansa, że jeżeli przy regularnym graniu będziecie się starać, może nawet coś zrzucicie. Serio, potrafi bardzo mocno zmęczyć. Blade and Sorcery. Podobnie jak przed chwilą prezentowany GORN, będziemy się wcielać w rolę takiego gladiatora, ale nie do końca, ponieważ o ile tam zawsze mieliśmy określone, niezbyt duże, powiedzmy, pole do popisu względem broni, to tutaj możemy stworzyć swoją postać. Może być to zarówno zwykły wojownik, który chodzi z mieczem czy maczugą, możemy czarować, możemy zrobić maga, jakiegoś łucznika, także jest tutaj bardzo duża dowolność, jeżeli chodzi o bronię. Możemy grać w takie, powiedzmy, mini kampanie, czyli takie misje dla single player gracza, ale możemy także grać na sandboxowych mapach, gdzie sami sobie decydujemy, z kim walczymy, w jakim trybie. I co jest tutaj ważne, interakcja pomiędzy nami i przeciwnikami, czyli NPC-ami, którzy nas atakują, jest ogromna. Możemy złapać za praktycznie każdą część ciała, za głowę, za szyję, poddusić, złapać za ramiona, złapać za nogę, możemy próbować mu ją odrąbać. Bardzo dużo modyfikacji jest właśnie do tej gry i społeczność jest szalona. Tutaj mamy do dyspozycji modyfikacje dotyczące map, ale też postaci, którymi możemy walczyć albo wobec których możemy walczyć i co najważniejsze, oręż. To już tylko jest kwestia tego, gdzie zaszperamy w internecie i znajdziemy właśnie to, co nas interesuje.
The Walking Dead Saints and Sinners. Niezależnie od tego, ile błędów w wymowie popełniłem, jedno jest pewne, jest to jedna z najlepiej wykonanych obecnie gier na gogle VR. Ta gra zdecydowanie jest wykonana bardzo dobrze na wielu płaszczyznach. Początkowo byłem sceptycznie do niej nastawiony, bo nie jestem wielkim fanem w ogóle uniwersum The Walking Dead, ale potraktowałem ją jako zwykłą grę, powiedzmy RPG. Gra, w której po prostu podróżujemy po świecie, ratujemy ocalałych, unicestwiamy zombiaki, rozwijamy swój oręż, wykonujemy zadania, zbieramy przedmioty, kupujemy, sprzedajemy i to wszystko bardzo ładnie wygląda i bardzo fajnie działa. Polecam. Beat Saber. Jest to chyba gra, której nie trzeba w ogóle przedstawiać, ale jeżeli jakimś cudem uchowaliście się pod kamieniem, no to warto powiedzieć, że po prostu wystarczy wziąć jeden, drugi kontroler, macie czerwony, niebieski miecz świetlny i nawalacie w nadlatujące w was sześciany. Wszystko to oczywiście robicie w rytm muzyki, można śmiało przy tym tańczyć, w sumie można tańczyć stojąc, można podskakiwać. Najważniejszą rzeczą jest to oczywiście, że w zależności od tego, jaką muzykę lubicie, no to taki utwór powinniście znaleźć. Ale oczywiście możecie kupić za pieniądze oficjalne mapy, bardzo dobrej jakości, bezpośrednio od twórcy, na licencjach różnych fajnych artystów, których na pewno znacie. Ale także oczywiście społeczność nie próżnuje i robi cały czas jakieś darmowe, omija tam prawa autorskie, możecie ściągać tysiące, jeżeli nie miliony różnego rodzaju map, które są ciągle robione, ulepszane i wrzucane do sieci w postaci modyfikacji. No cóż, słuchać muzyki, ruszać się, spalać kalorie, gra idealna. Half Life: Alyx. Half Life: Alyx był grą, o którą chyba nikt nie prosił, bo każdy chciał po prostu kontynuację świata Half-Life, ale każdy potrzebował. Jest to moim zdaniem najlepiej wykonana, wysokobudżetowa gra, która zarówno ma przepiękną oprawę audiowizualną, grafika wygląda fenomenalnie, dźwięki także na najwyższym poziomie. Dodatkowo jest umieszczona w świecie Half-Life, czyli cała ta otoczka oczywiście znanej nam rzeczywistości, no już teraz wirtualnej rzeczywistości. Cała zabawa polega na tym, że oczywiście mamy bardzo dobrą grę fabularną, gdzie podróżujemy przez świat, rozwiązujemy oczywiście te zagwozdki fabularne, wykonujemy zadania, pokonujemy kolejne poziomy i przede wszystkim jest to zrobione bardzo przemyślanie. Każdy poziom daje nam do zrozumienia, że twórcy dokładnie wiedzą, jak działa VR. W jednej musimy chodzić powiedzmy z latarką w ręku, więc już musimy wykorzystać w odpowiedni sposób naszą dłoń. W tej grze możecie wykorzystać praktycznie cały swój pokój do poruszania się, wykorzystujecie każdy swój palec osobno, jeżeli macie trakowanie, no bo Half-Life Alyx nie bez powodu sprzedał bardzo dużą ilość najnowszej generacji gogli od Valve, czyli Index. Gra warta każdej złotówki, a dla fanów serii myślę, że jest to tak zwany must have. No nie bez powodu ludzie po prostu kupili nowe gogle VR za 4-5 tysięcy złotych tylko po to, żeby właśnie zagrać w tą grę.
Serio. Jak każdy youtuber oczywiście odsyłam Was do opisu, gdzie znajdziecie wszystkie moje miejsca, w tym chyba najważniejszy Instagram, na którego aktywnie wrzucam zdjęcia i Insta Stories. Zachęcam do zalajkowania i zafollowowania oraz także link do sponsora tego materiału, całego kanału wieloletniego, czyli G2A, twórcę serwisu, gdzie możecie kupować różnego rodzaju gry, także na VR, często w promocyjnych cenach. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!